A drugie weto?
To osobiście traktuję, to głupie jest weto. No bardzo głupie. Co, co się nie podoba prezydentowi w ustawie, którą również jego środowisko popierało, które dotyczy bezpieczeństwa zwierzaków. No co to takiego jest nadzwyczajnego, że w Polsce po wielu latach doszło do jakiegoś konsensusu politycznego też, no, z wyłączeniem jednej formacji, która i wszyscy mówili podobnym głosem, trzeba tym zwierzakom zapewnić bezpieczeństwo, te łańcuchy złe, zróbmy wszystko, żeby było inaczej niż dotychczas. I, i nie znam mądrego uzasadnienia do tego, że można to byłoby zrobić. Chyba się nikt tego nie spodziewał zresztą. To znaczy, jak są weta, których się spodziewam, myślę, dobra, to to się może zdarzyć. To, to, że prezydent zawetował tą ustawę, która te łańcuchy odcina, daje bezpieczeństwo zwierzakom, traktuję jako głupotę. Nie wiem, czym to kierowało prezydenta.
Tu się muszę z panem zgodzić, bo tak e, patrząc politycznie, to wydaje mi się, że prezydent tym wetem ucieszył pięć tysięcy osób, a zmartwił dwadzieścia milionów, E, więc to jest politycznie bez sensu.
Dokładnie.
Przy czym dostrzegam pewne absurdy tej ustawy.